osiemdziesiąty szósty dzień podciągania. Dzisiaj moim gościem jest Rafał Jaroszewski.
Który wycisnął dwieście dziewięćdziesiąt kilogramów.
Jeden hoput.
Rafał Jaroszewski jest mistrzem Polski w wyciskaniu leżąc, gdzie podniósł ciężar o wadze dwieście dziewięćdziesiąt kilogramów. Ale prawdziwą sławę przyniosły mu niesamowite wyczyny, które w ogóle ciężko opisać słowami. Po prostu zobaczcie sami. No a ja w tym momencie wiszę już ponad dziewięć minut na drążku i zobaczcie moje ostatnie powtórzenia.
dwadzieścia podciągnięć, ale jestem naprawdę pod wrażeniem wytrzymałości i siły, mocy Wojtka. Wojtek jest legendą wszystkich legend.